Manka.
Siemanko! Z zakupami internetowymi cały grudzień może być gwiazdka. <laughs> Nawet jeżeli kupujecie tylko płyn do naczyń, bo już go tak intensywnie pakują w kartony.
Tego ja. Ojej!
Co to? Ale też wielorazowe torby ostatnio. Korea się trochę ekologicznie zmienia.
Uj.
Więc my tym jedzeniowym unboxingiem zaczynamy dzisiejszego grudniowego daily vlogusia, czyli vlogmaska.
Mama het. I
Jak widzicie, niemiecka chemia <laughs> nawet w Korei robi furorę. To, oczywiście to nie jest reklama. Nie wiem, czy w ogóle ten płyn się w Polsce inaczej nie nazywa. I też nie wiem, czy są takie kapsułki do prania, bo jak ja wyjeżdżałam, to takich nie było. Takich czterowarstwowych, nie, takich dysków. Ale w ogóle to muszę wam powiedzieć, jak już jestem przy takich sprzątaniowych rzeczach. Chciałam tu gadać, ale to jest za duży bałagan, więc muszę wam powiedzieć, jak już jestem przy takich sprzątaniowych rzeczach, że w Korei pierze się trochę lepiej niż w Polsce, bo woda jest dużo, dużo miększa. Taka prawda, ciekawostka z cyklu. Nie wiem nawet, jak nazwać ten cykl. O, <laughs> taka domowa ciekawostka. Dobre?
Nie. Mało.
Nie jest ostre.
Dobre.
Jak tak nagrywam domowo, to sytuacja pogodowa w Korei Południowej wygląda tak, jak widzicie, bardzo szaro-buro, ale przestroga dla wszystkich, którzy tak jak ja, jak się budzą, zamiast wyjrzeć przez okno i powitać poranek, patrzą w telefon. Koleżanka mi napisała, że spadł u nich śnieg, a oni są tak 50 km od nas, ale myślałam, że no skoro u nich, to u nas też. Podbiegłam do okna co najmniej jak w jakimś filmie o świętach, a tutaj nie ma śniegu.
Mama nie ma.
Nie ma śniegu? Coś pada i to na pewno nie jest śnieg. Co to ma być? Tak, dzisiejszy odcinek nie cały będzie o, prawda, niemieckiej chemii. <laughs> Tak się śmieję z tej niemieckiej chemii, bo zawsze przy drogach sprzedawali u nas niedaleko domu niemiecką chemię. Jakby to było jakieś, nie wiem, złoto, ale okazuje się, że widzicie, nawet w Korei doceniają. Tak, nie będzie o sprzątaniu dzisiaj, chociaż tak się trochę zaczęło. Jedziemy teraz do Suwon, bo wyrwałam się na chwilkę z domu. Chłopaki bawią się klockami. Te klocki to była najlepsza inwestycja mojego życia. Po prostu plus 2 godziny dziennie czasu wolnego dla matki. <laughs> Sytuacja pogodowa w Korei Południowej uległa zdecydowanemu ociepleniu, mimo iż ja mam na sobie swój narodowy strój Koreańczyków zimowy, czyli jak to pokazać? Czyli długi czarny płaszcz, ale nie jest aż tak zimno, jest na plusie, na co wskazywałby też ten deszcz. Niestety parasolki na przejściach dla pieszych złożone, bo tak jak kiedyś mówiłam, one były od deszczu.
Mówiłam, że nie będzie o niemieckiej chemii, ale trochę to wszystko będzie powiązane. Jedziemy do Suwon, bo zaczęła się wielka promocja w drogerii. <laughs> A tam jest największa drogeria. I idę wziąć udział w tym szale i zobaczyć, czy mogę sobie coś kupić z minus 70% promocją. Jesteście na to gotowi? Męska część publiczności po prostu tak! Ostatnio mi pisał ktoś, że jest mężczyzną i podobała mu się pielęgnacyjna część odcinka, więc pójdziemy nawet dzisiaj na męski dział. A co? A oczywiście jakbym szła tylko do drogerii, to bym was nie brała do tego Suwon, ale idziemy jeszcze poszukać atmosfery świątecznej, bo w pierwszym vlogmasku mieliśmy trochę poszukiwań. Kolejne dwa były bardzo mało świąteczne, a dzisiaj wracamy do komedii pomyłek pod tytułem Szukamy świąt w Korei Południowej. A tak naprawdę to najważniejszym powodem, dla którego tam jadę, to jest to, że dostałam niespodziewany prezent od widzki. W Korei jest bardzo dużo różnych konkursów i eventów. Koreańczycy to uwielbiają. Zawsze na jakichś Instagramach, stronkach internetowych, no wszędzie dosłownie są konkursy. Po prostu jakieś promocje, że dostaje się coś. A tym czymś jest zawsze, po prostu zawsze Ice Americano ze Starbucksa. Najbardziej pożądana koreańska nagroda w konkursie to jest Ice Americano ze Starbucksa, kupon na Ice Americano. I <laughs> wyobraźcie sobie, że właśnie widzka kanału Pierogi z Kimchi wzięła sobie udział w jakimś koreańskim konkursie i <laughs> wygrała kupon na Ice Americano. Ale był pewien mankament, ona jest w Polsce, a Ice Americano jest w Korei. Więc postanowiła znaleźć kogoś, kto wykorzysta ten kupon i padło na mnie. <laughs> Widzicie? Opłacało się obnosić z tym moim piciem zimnej kawy z lodem w każdym odcinku. <laughs> Ugrałam coś na tym. Jeszcze tylko ukończony budynek z bliska. Mam nadzieję, że tu zrobią Starbucksa i nie będę musiała jeździć do Suwon. Mówię tak dlatego, że te budynki, które tutaj są, reklamowali na plakatach zachęcających do inwestycji w te lokale, które tam będą, reklamowali jako miejsce, w którym będzie Starbucks. Więc naprawdę nie sądzę, żeby był jakiś inny kraj, który ma większą obsesję na punkcie Starbucksa. To jest wyznacznik nawet zachęcający do inwestowania w nieruchomości. O nie, moje metro! Zawsze się rozgadam i mi odjedzie. Papa, moje metro. Całe życie takie. Dojechałam. I w sumie nie musielibyśmy wychodzić ze stacji metra, bo tu, gdzie chcę iść, można wejść od razu bezpośrednio. Patrzcie, światełka są. Ale sprawdźmy sobie, czy w Suwon jest śnieg. Jak widzicie, śniegu nie ma. Czy są dekoracje świąteczne? Nie widać. Myślałam, że będą jakieś piłkarskie plakaty, ale to chyba jeszcze za wcześnie. Przyszłam tutaj zaraz po tym, jak Korea wyszła z grupy na Mistrzostwach Świata. Jeszcze nie wiemy, czy przeszła dalej. Chyba wiemy już, czy Polska przeszła dalej, ale ja jeszcze nie wiem, jak to nagrywam. Możemy się tylko domyślać, nie no, żartuję. Gola, Polacy i Koreańczycy. Ale myślałam, że będą tutaj jakieś plakaty, tak jak u nas, prawda, na dzielnicy.
Z Kim Moon-hwanem, czyli zawodnikiem z mojego miasta, praktycznie znajomym. Tak serio to żartuję oczywiście, w życiu człowieka nie widziałam, ale jak go kiedyś spotkam, to mu pogratuluję oczywiście, od was także, bo pisaliście mi, żebym pogratulowała mojemu koledze z osiedla. Widocznie w drużynie Korei nie ma nikogo z Suwon, bo spodziewałabym się tu wtedy jakichś dużych plakatów gratulacyjnych, których nie ma. Spodziewałam się też jakichś szałowych światełek na tym wielkim centrum handlowym, które tutaj jest, ale też nie ma, więc po prostu idziemy załatwić sprawę ważną. Czy idziemy do Starbucksa, ale nie jest taki zwykły Starbucks, tylko taki z literką R, czyli lepszy. Co za emocje. Tutaj weszły świąteczne kubki i rozchodzą się mega szybko. Nie wiem, czy w Polsce jest taka szałowa świąteczna kolekcja, ale tutaj po prostu szaleństwo. Chociaż tutaj można zobaczyć jakieś kiczowate ozdoby i posłuchać świątecznej muzyki. To ją odbijam się w ekspresie. Nagadałam się o kawie z lodem, ale ta świąteczna atmosfera panująca tutaj uniemożliwiła mi jej wzięcie. Taki kupon nagrodę można wymienić na inną kawę, tylko trzeba troszkę dopłacić, więc wymieniłam taką wypasioną, miętową. I dostałam czekoladkę. Więc z tego miejsca dziękuję Kasi. Chyba wyłączyli świąteczną muzykę i włączyli to dziwne plumkanie. Ale tak, będę chłonąć atmosferę i idziemy zaraz do drogerii. Akurat jak wypiłam tą moją bardzo dobrą, miętową kawę, to oni włączyli świąteczne piosenki. Muszę przesiedzieć co najmniej jedną teraz. Starbucks to jest też jedno z miejsc, w których przed świętami można spotkać sporo obcokrajowców, bo nie tylko ja, ale też dużo ludzi stęsknionych za tą świąteczną komercją idzie sobie posłuchać świątecznych piosenek. Śnieg dalej nie pada i idziemy szturmować drogerię. Zanim pójdziemy do drogerii, to te światełka sprawiły, że naszła mnie jedna myśl. Szukaliśmy ostatnio kalendarza adwentowego w takich zwykłych sklepach, ale tutaj jest taki lepszy supermarket, taki delikatesy. Co prawda już spóźnieni bylibyśmy z tym kalendarzem adwentowym, ale to się najwyżej nadrobi kilka okienek w jeden dzień. Tu są takie lepsze delikatesy. W Polsce takie lepsze to chyba był Piotr i Paweł, więc to taki koreański odpowiednik. Kim i Lee, nazwijmy je roboczo. Chociaż Kim i Lee to są nazwiska, więc musielibyśmy jakoś imionami, ale nazwiska w Korei są zawsze przed imieniem, więc w sumie by pasowało, ale no nazwijmy je roboczo. Kurczę, jakie są typowe koreańskie imiona męskie? One są zawsze inne, ale no nazwijmy je roboczo Minsu i Jimin. Chociaż Jimin to bardziej imię żeńskie niż męskie. No dobrze, nie będziemy się tutaj zagłębiać w koreańskie imiona, bo to jest temat nie do ogarnięcia. Idziemy na dział słodyczy z importu, dawać mi te kalendarze tutaj.
Świąteczne merci to już jest jakiś postęp. Ferrero Rocher, ale o tym już rozprawialiśmy ostatnio. No nic, nasze delikatesy Minsu i Jimin nas zawiodły. Znaczy najbardziej zawiodły mnie, bo wy sobie możecie iść do Biedronki i kupić kalendarz. Patrzcie na tą piękną kaczuchę. Co się ewidentnie wkurzyło, pewnie też szukała kalendarza. Tak w ogóle to chodzę sobie tutaj i chyba na razie jestem jedyną osobą w puchowym płaszczu do kostek. I po tej wystawie tutaj kurtek stwierdzam, że chyba narodowy zimowy strój Koreańczyków, który był płaszczem do kostek od 5 lat co najmniej, się zmienił na krótką puchówkę. No serio, patrzcie, wszyscy w krótkich puchówkach. Doszłam do Olive Young, czyli młodej oliwki. Idziemy szaleć na promce. O, nie wiem, czy to jest w Polsce, ale tu jest przeceniony jeden z najbardziej popularnych kosmetyków ostatnich czasów, czyli taki wielofunkcyjny balsam z kachi. To jest takie coś i to po prostu robi furorę, Koreanki tego używają na całą twarz. Próbowałam tego, ale w lecie i mi nie przypasowało, bo było za ciężkie, ale może trzeba by było zrobić jeszcze jedno podejście. Przyszłam do drogerii i zaciągnęło mnie na dział ze słodyczami. Zawsze tak jest. Patrzcie, ta drogeria to jest taka bardziej wypasiona drogeria z tej serii Olive Young. Tutaj jest całe stanowisko z suszarkami i prostownicami. Można je tu kupić, ale można sobie też tutaj wypróbować. Jak ktoś ma jakieś wyjście albo mu się zrobi takie siano, jak mi się robi od wilgoci, to może tu przyjść <laughs> i sobie poprostować włosy i ludzie serio czasami tak robią. Można już sobie wysuszyć. Dla męskiej części publiczności, zobaczcie, dział męski w drogerii. Co ciekawe, w Polsce też działy męskie robią się coraz większe, ale dużo jest tam kosmetyków na przykład do pielęgnacji zarostu i tak dalej. W Korei prawie takich nie ma, dlatego że Koreańczycy prawie nigdy nie noszą zarostu i uważają to za coś takiego nieeleganckiego, więc zawsze są tacy gładziutcy. Inna sprawa, że często ten zarost mają taki dość słabo rosnący i po prostu nieładnie by wyglądali z nim takim nierównym, ale większość uważa, że to po prostu takie średnio ładne. Nie wiem, co się zrobiło z tego vloga od niemieckiej chemii po kanony piękna koreańskich mężczyzn. Jeszcze jedna ciekawostka. W drogeriach w Korei jest tak, że na tych półkach są wystawione tylko testery i nie ma produktów, które możemy kupić. I jeżeli jakiś tester nam się spodoba, to musimy iść do pani i poprosić. I dzięki temu nie ma w Korei takich podotykanych produktów. Wiecie, że ktoś testował nie tester. Uważam, że to jest genialne rozwiązanie, chociaż czasami trochę onieśmiela, że trzeba się spytać tej pani. Na początku w Korei, jak nie umiałam za bardzo języka, to mnie trochę to onieśmielało.
Ale teraz uważam, że jest subcio. Ten vloguś, zanim stał się vlogiem o wszystkim, miał być w sumie vlogiem o koreańskiej pielęgnacji, <laughs> ale nie będzie, bo w drogerii kupiłam tylko eyeliner w dwupaku i to japoński. <laughs> Jakiś puder marki Too Cool for School i głównie dlatego, że podobała mi się nazwa marki i maseczkę, ale dla mamy, więc nie będziemy jej testować na żywo. Idziemy teraz do drugiego centrum handlowego. Mam tam tylko jedną rzecz do kupienia, więc w sumie nie musielibyśmy, ale może tam chociaż będzie jakaś choinka ze światełkami, bo w tym vlogu nie odśpiewałam jeszcze choinka, choinka, piękna jak las. No i nie możemy tego tak zostawić, prawda? No proszę Państwa, tu chociaż mają jakiś świąteczny plakacik. Tu, tu, du. Tu się postarali. Coś czuję, że obcokrajowcy z Suwon mają tutaj jakąś bazę. Patrzcie, tam się nawet szykuje jakaś świąteczna sesja. Aha, zapomniałabym. Choinka, choinka, piękna jak las. Ale wydaje mi się, że i tak jest zdecydowanie skromniej niż w jakimś przypadkowym Carrefourze w Polsce. Przyszłam tu tak naprawdę tylko po ciasteczko ryżowe dla Sonu. Jeszcze ciepłe. I jedziemy do domu. No nikogo w puchowym płaszczu do kostek, ja nie wiem. Będę wam relacjonować tą modową sytuację w Korei na bieżąco. Nie martwcie się. Sądząc po schodzących ludziach, oczywiście metro właśnie mi odjechało. I stwierdzam, że jednak nikt nie był w długim płaszczu, bo jest zdecydowanie na ten płaszcz za ciepło. Nazwiemy ten odcinek Pierogi z kimchi i tajemnica czarnego płaszcza. Brzmi jak jakaś książka przygodowa dla nastolatków. Tak, jak widzieliście, Suwon jeszcze nie czuje magii świąt, więc spodziewajcie się w następnych odcinkach, może nie w następnym, następnym, ale w następnych, następnych odcinkach jakiejś wycieczki do stolicy, bo no szanujmy się. Ale najpierw, może nawet jutro, udekorujemy z Sonu mieszkanie, bo ja się tak wczuwam, że nigdzie nie ma dekoracji, a sama nie mam, więc trzeba to nadrobić. Zastałam śpiącego Sonusia, więc wolny czas matki się wydłuża. I uwaga, krótki haul zakupowy. Jak mówiłam, kupiłam eyelinery, które nawet nie są koreańskie, więc mój pomysł na odcinek o koreańskiej pielęgnacji na święta się wysypał. Chyba żebyście chcieli, to może jeszcze jakiś taki stworzymy. Uwaga, eyeliner. Japońskie kosmetyki zawsze mają taki specyficzny design. Często te koreańskie są takie urocze i takie mają mięciutkie rysunki i jakieś takie pastelowe kolory. Japońskie mi się wydaje, te wszystkie, które spotykam w Korei, są inne i bardziej właśnie mają taki design, mam wrażenie. Chociaż może to tylko te eyelinery, więcej japońskich kosmetyków nie kupuję. One mają taką końcówkę. Uwaga, swatch.
I są super. Kupiłam jeszcze zestaw Too Cool for School. Kupiłam go, bo tu jest puder, a mi się skończył. Nieważne. Ale kupiłam go też dlatego, że był bronzer, a na palcach jednej ręki można policzyć koreańskie bronzery, więc teraz okaże się, czy jest pomarańczowy, tak jak wszystkie koreańskie bronzery, które widziałam. Uuu, nie jest. Jest dość zimny. Widzicie w lusterku, jak nieprofesjonalnie nagrywam z telefonem opartym o pluszowego misia. Incepcja. No i jeszcze kupiłam tą maskę. Mam nadzieję, że to ma długą przydatność, bo trzeba będzie chyba wysłać paczkę po świętach, bo teraz nie za bardzo dochodzą na czas. Więc to był krótki haul zakupowy. Ja idę teraz dalej słuchać, jak mój mąż się cieszy z tego, że Korea przeszła dalej w Mistrzostwach Świata. A jeszcze jedną mam ciekawostkę, to będzie dzisiaj taki vlog z serii, a zawsze takie. Tak do kontrastu znowu z tymi kosmetykami. Znowu mamy vlog kosmetyczno-piłkowy, ale no Korea przeszła, prawda, dalej w mundialu i to było bardzo oczekiwane przez wszystkich sprzedawców smażonego kurczaka w Korei, bo Koreańczycy mają taki zwyczaj, że jak oglądają piłkę nożną, to jedzą smażonego kurczaka. Wiecie, że Koreańczycy mają swoje dania na każdą okazję, na przykład zupę z wodorostów na urodzinki, albo na przykład makaron z czarnym sosem na przeprowadzkę, to na mecze piłki nożnej zawsze jest kurczak. Bardzo się sprzedawcy kurczaka cieszyli, że Korea przeszła dalej, że kolejny dzień, kiedy będą mogli sprzedawać smażonego kurczaka w bardzo wielkich ilościach, bo naprawdę wtedy się nie da dodzwonić, żeby zamówić kurczaka. Tak bardzo dużo ludzi zamawia, a pod blokiem to dostawców po prostu jest masa wtedy. Ale jednak ta radość była troszkę przedwczesna, bo mecz Korei będzie o 4 rano koreańskiego czasu, więc no nie wiem, czy ktoś będzie miał apetyt na kurczaka, chociaż jestem pewna, że wszyscy będą siedzieć i oglądać. To był kącik ciekawostki kosmetyczno-piłkarskie. Może zrobię taki stały kącik. Skoro w tym dzisiejszym odcinku przewijały się już tematy okołoświąteczne, kosmetyczne i piłkarskie, czyli takie jak ostatnio ciągle się pojawiają na tym kanale, to jeszcze brakuje jednego, więc tematem, który będziemy poruszać, a który sugeruje też nazwa tego kanału, jest kimchi. I ostatnio pokazywałam Wam, jak robi kimchi moja koreańska rodzina. Tu jest kimchi, które robiła wtedy nasza rodzina w tych wielkich ilościach. Teściowa wysłała mi trochę, ono jest jeszcze nieukiszone i moja teściowa wie, że nie przesadnie przepadamy za takim świeżym kimchi, dlatego wysłała mi go tylko trochę. Wysłała je w woreczku, ja sobie przełożyłam do pojemnika. I mam tu też kimchi, za którym my przepadamy. Tu tutaj biegi urządza. To jest kimchi zeszłoroczne. Ja tutaj Wam w ramach ciekawostki, prawda, kulinarno-kimciowej zaprezentuję różnicę między tymi dwoma kimchi. Zapach, jaki się tu teraz unosi, jest dość intensywny. Sonu ładnie pachnie?
Nie.
Nie. <laughs> Więc tu jest kimchi nówka sztuka i zobaczcie, ono jest takie dość mocno zielone. I zapach jest zupełnie inny, pachnie tak dość rybnie, bo tutaj w sosie jest na pewno sos rybny i chyba takie małe kreweteczki były używane do sosu, takie suszone. Pachnie mocno rybno, w ogóle nie ma takiego kwaśnego zapachu i spróbujmy, czy ma kwaśny smak. Wydaje mi się, że jeszcze z rok temu by mi bardzo nie smakowało, ale chyba gust się trochę zmienia, bo teraz mi bardzo smakuje. Więc to było kimchi nówka sztuka, powiedzmy tygodniowe, a tu jest kimchi nie nówka sztuka, tylko roczne aż. Czasami mnie pytacie, ile można przechowywać kimchi, jak długo, żeby się nie zepsuło. I jeżeli jest dobrze ukiszone, to po roku nic mu nie jest i tutaj mamy na to żywy przykład. Żywy jak żywe kultury bakterii. Jak widzicie, kolor jest zupełnie inny. To bardziej przypomina naszą kiszoną kapustę, tylko jest mocno czerwone i ostre. I zapach też jest zupełnie inny, zmieniający się gusta gustami, ale jednak to starsze jest pycha. Niektórzy miewają w domu nawet takie dwuletnie kimchi i takie kimchi też jest dobre. Też mu nic nie jest i świetnie nadaje się na zupę kimchi jjigae, czyli zupę z kimchi. To był przerywnik kimciowy i to by było na tyle. Więc ja mówię Wam papa, oczywiście...
Papa.
Oczywiście subskrybujcie, klikajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym vlogmasku. Do pa!
Papa.